<laughs> Dobrze, to zapowiadam. Tomek, słuchajcie, we wtorek mamy chrzest, jak wiecie, wodny, tam pod Sobótką. I Tomek jest jedną z osób, które będzie się tam chrzciła. Poprosiłem go, aby dzisiaj podzielił się świadectwem swojego nawrócenia, więc przyszedł, widzicie, w samą porę. Także teraz twój czas.
Dziękuję. Dobrze. Ja generalnie bardzo nie chciałem mówić nic, bo nie lubię mówić o sobie, ani tym bardziej publicznie, ale jakiś czas temu pamiętam, że albo pastor Maciek, albo pastor Tomek, nie pamiętam kto, ale jakiś mądry pastor w każdym razie, powiedział, że kiedy dzielimy się swoim świadectwem, to żebyśmy pamiętali o tym, że mówimy tak naprawdę o Bogu, a nie o sobie i o tym, co Bóg zrobił w naszym życiu. I jakby to sprawiło, że ja się poczułem wręcz zobowiązany, żeby powiedzieć, jak to u mnie wyglądało. I chciałbym zacząć od takiej obserwacji, jak patrzę na swoje życie wstecz, że my chyba jesteśmy tak skonstruowani trochę jako ludzie i przyzwyczajeni do tego, że jak myślimy o działaniu Boga w naszym życiu, to widzimy tylko takie spektakularne, wielkie wydarzenia, a nie patrzymy na to wszystko w takim, w takim jakby ściśniętym zakresie. I łatwo wydaje mi się w, te, w takim, patrząc na to w ten sposób, zapomnieć o tym, co Bóg już zrobił w naszym życiu. I dla mnie dobrym sposobem, żeby, żeby to zobaczyć, było spojrzenie na to, co się wydarzyło u mnie przez pryzmat tego, co jest napisane w Ewangelii Piotra, że jeden dzień u Pana jest jak tysiąc lat. I wydaje mi się, że, znaczy wiem to, że na pewno jest tak, że Bóg działa w swoim czasie i czasami robi pewne rzeczy u nas wtedy, kiedy my dopiero jesteśmy na nie gotowi. I ja miałem w swoim życiu taki czas, mniej więcej dziesięć jedenaście lat temu, że trochę się zaczęło mnie dziać złych rzeczy i zacząłem palić bardzo dużo marihuany, wręcz bez opamiętania. To było tak, że myślę, że jak powiem, że pięć minut w ciągu dnia byłem trzeźwy, to <laughs> był, myślę, że to byłaby prawda. Po prostu liczyło się tylko to, każda ostatnia złotówka musiała pójść na marihuanę. E, jakby mogłem robić wszystko z wszystkimi, wszędzie, ale byle tylko tam było palenie. E, I w którymś momencie e, koleżanka z pracy powiedziała, że przeprowadza się, robi sobie imprezę, e, czy nie chciałbym przyjść. Ja pamiętam, że powiedziałem, że jasne, bo miało być palenie.
E, I tak się zdarzyło, że bratem tej koleżanki, sąsiadem koleżanki był Samur. I on akurat wyszedł sobie na balkon w którymś momencie. Ona też wyszła na balkon, to było kilka dni przed tą imprezą. No i zapytała go, czy nie chce przyjść na tą imprezę. Później, żeby było więcej zbiegów okoliczności, stało się tak, że akurat moja obecna żona była u Samura i też przyszła na tą imprezę. I ja też na nią trafiłem później. Oczywiście byłem kompletnie nietrzeźwy, kompletnie spalony i zobaczyłem tą moją żonę przez może sekundę, no ale jakoś tak mi zapadła w pamięć i ja lubię myśleć o tym momencie w moim życiu, w sensie jak myślę o tym momencie, to przychodzi mi na myśl z Ewangelii Marka: pójdźcie za mną, a sprawię, że staniecie się rybakami ludzi. I myślę sobie, jakim rybakiem jest Bóg? A chodzi mi o to, że Bóg jest takim rybakiem, który ma sieć, która potrafi sięgnąć najgłębszych głębin i potrafi nas dosięgnąć, nawet kiedy my jesteśmy w najczarniejszym punkcie naszego życia, ale też jest takim rybakiem, który jest niesamowicie cierpliwy. Kiedy ktoś, ja nie wiem, ja nigdy nie chodziłem na ryby, e, byłem może, może z raz i to było akurat kilka dni temu i było to dla mnie straszliwie nudne i wydaje mi się, że e, nie, nie mógłbym poczekać dłużej niż pięć minut. E, natomiast w tamtym momencie, jak patrzę na to wstecz, to mam wrażenie, że Bóg zarzucił taką sieć na mnie. Kiedy ja byłem właśnie w takim, w takim miejscu, że liczyło się dla mnie właśnie tylko to palenie, było, było tak czarno, tak beznadziejnie. Bóg zarzucił tę sieć i czekał na mnie rok, bo ja nie byłem gotowy kompletnie na to, żeby podjąć jakiekolwiek działania w moim życiu, jakieś zmiany, ale przez ten rok to moje serce tak się kruszyło. W sumie zapomniałem o jednej bardzo ważnej rzeczy, bo zobaczyłem tą, tą moją obecną żonę i jak poszedłem następnego dnia do pracy, gdzieś zacząłem tak o niej myśleć i nie wiedziałem, jak do niej dotrzeć. I pamiętam, że napisałem list odręcznie, poprosiłem tą koleżankę, żeby dała Samurowi, bratu Fazili. Ona ten list dała. Drzwi się zamknęły. Koleżanka opowiedziała tylko, że usłyszała małpi śmiech. No i tak sobie ten rok minął. I po roku Fazila się do mnie odezwała i ja wtedy też wiedziałem, że, że, że to wszystko miało sens, że minął ten rok i że to był plan Boga, bo ja już byłem tak zmęczony takim życiem, że w jednym momencie stwierdziłem, że jeśli ja chcę zmienić swoje życie, ja chcę zbudować coś pięknego, no to muszę to zrobić na trzeźwo. I od tak przestałem palić.
I spotkaliśmy się wtedy, jak ona do mnie napisała po tym roku, po czterech miesiącach się oświadczyłem. I pamiętam, że pierwszy raz jak pojechaliśmy do, do Fazili, do Azerbejdżanu, ja wtedy byłem, tak mi się wydawało, bardzo wierzącym człowiekiem w kościele katolickim, ale jak zobaczyłem, jak to funkcjonowało u niej w domu, jaki ten Bóg był żywy, że nie wiem, jechaliśmy z jednego miejsca w drugie i rodzice Fazili brali nas wszystkich za ręce i modliliśmy się. I ten Bóg był taki obecny, mnie to zafascynowało, bo ja tego po prostu nie znałem. Pomimo, że ja też byłem z domu, nie wiem jak to nazwać, religijnego, ale też, też na pewno dużo zawdzięczam mojej mamie, jeśli chodzi o moją wiarę, pomimo, że to był kościół katolicki, to po prostu w kościołach katolickich chyba, chyba nie ma takich zwyczajów. Chyba, chyba ten Bóg nie jest aż tak blisko. I pamiętam, że, że to był taki... To już wtedy czułem, że coś bardzo pięknego zaczyna się dziać we mnie, jakaś taka wzbudziła się potrzeba. I pamiętam, że Fazila nie chodziła tutaj do kościoła nigdy, ale ja czułem taką odpowiedzialność w sobie, no że ej, jak ja chodzę do kościoła katolickiego, mogę sobie chodzić, rozumiem to, czemu ona nie musi chcieć tam chodzić, ale czuję, że ona powinna chodzić do swojego kościoła. I pamiętam, że przyszliśmy kiedyś tutaj razem, ja tylko powiedziałem, że przyjdę po prostu potowarzyszyć, żeby się zaprowadzić, żeby się nie czuła, żeby się nie czuła nieswojo. I pamiętam wtedy właśnie też, co, co Iwona powiedziała, że, że ona chodzi tam, gdzie trawa jest zielona. Też mi tak zapadło w pamięci. I to było bardzo mądre. Ja też zacząłem tak wtedy o tym myśleć. Myśleć o tym, jak bardzo to jest inne, ale oczywiście miałem, miałem w sobie cały czas wielkie poczucie winy, jeśli nie chodziłbym cały czas do kościoła katolickiego, bo przecież jeśli opuszczę mszę w niedzielę, no to zapadnie się pode mną ziemia i pewnie walnie mi piorun pięć razy w ramię. I tak chodziłem do tych dwóch kościołów naraz, aż w końcu zobaczyłem, że to jest kompletnie bez sensu i zacząłem przychodzić tylko tutaj. Ale jeszcze jeden, jedna ciekawa rzecz, o jakiej koniecznie muszę powiedzieć, to jest to, że widzę, że jest bardzo często tak, że jeśli ludzie rodzą się na nowo, jakby nie zajdzie w ich życiu taka ogromna zmiana od razu, to czują się winni w pewien sposób. Tym bardziej jeśli przyszli z kościoła katolickiego, tak jak ja. I wiem, że u mnie na sto procent takie coś było. I pastor Maciek chyba z miesiąc temu miał takie kazanie i mówił o Łazarzu. Też ten obraz bardzo mi zapadł w pamięci, że jak Łazarz narodził się na nowo, to on dalej był cuchnący, dalej miał tą opaskę na oczach i wyszedł taki śmierdzący, ale był już narodzony na nowo. I u mnie było dokładnie tak samo. Nie było tak, że ja, e, że ja już nigdy nie wróciłem do palenia, bo wróciłem. Było kilka upadków. E, były nawet takie okresy, że paliłem dalej więcej, ale jakby myślenie moje o tym już było całkiem inne niż wcześniej. To już nie było tak, że to było na pierwszym miejscu, tylko Bóg był na pierwszym miejscu, a to po prostu było coś, co, Trzymało mnie jeszcze gdzieś za nogi to stare życie. Ale jakby w tym momencie udało mi się, udało mi się z tym uporać, ale chciałbym zaznaczyć, że tylko z tym, bo jest, podejrzewam, że jeszcze bardzo dużo rzeczy i, i bardzo dużo grzechów w moim życiu i chyba tak po prostu będzie, bo e, wydaje mi się, że też warto i, i jak zawsze jak przychodzi w moim życiu taki moment, że zaczynam się winić e, i myśleć o, o, o grzechu w moim życiu, to przypominam sobie to kazanie pastora Szalera z Eurokonu z dwa tysiące osiemnastego roku, jak mówił o tym, że możemy mieć psa, który będzie najlepszym psem na świecie, ale on wciąż będzie dobry tylko po psiemu. I tak samo my, jako ludzie, możemy być dobrzy tylko po ludzku, nigdy nie będziemy dobrzy po, po Bożemu, no bo mamy po prostu taką, taką grzeszną naturę. I właśnie moim głównym przesłaniem to jest chyba to, żeby, e, że warto od czasu do czasu się zatrzymać i spojrzeć na sobie, na swoje życie w kontekście chwili, a nie lat, ścieśnić to po prostu wszystko i zastanowić się, czy Bóg już nie zrobił w życiu naszym czegoś niesamowitego, czegoś wielkiego, a my po prostu tego nie widzimy, bo, bo czekamy na jakieś wielkie, wybuchowe, spektakularne wydarzenia. Dziękuję bardzo.